Spójrzmy na podpunkt E. Tutaj zapiszmy sobie na początek dziedzinę, czyli 6x odjąć 2 musi być różne od 0, czyli 6x musi być różne od dwójki. Obie strony podzielmy przez 6, czyli x będzie różne od 2 szóstych. I możemy oczywiście to sobie skrócić przez 2, czyli tutaj będziemy mieli 1, a tutaj trójkę, czyli x musi być różny od 1 trzeciej. No i przystępujemy do rozwiązania równania, czyli obie strony pomnóżmy przez mianownik, czyli 6x odjąć 2. Zatem tutaj, jeżeli to wyrażenie pomnożymy sobie przez mianownik, to zauważcie, że ten mianownik nam się tutaj z tym wyrażeniem skróci, czyli po prawej stronie, po lewej stronie pozostanie nam tylko licznik, czyli mamy 4x odjąć 3 razy x odjąć 2 równa się, gdy 0 pomnożymy przez to wyrażenie, to oczywiście nadal otrzymamy 0. Jako że mamy iloczyn, to każdy z czynników przyrównamy do zera, czyli 4x odjąć 3 równa się 0 lub x odjąć 2 równa się 0. No i tutaj pierwsze rozwiązanie to dwójka, a tutaj minus 3 przenosimy na prawą stronę, czyli mamy trójkę. Obie strony dzielimy przez 4, czyli x to 3 czwarte. No i teraz musimy spojrzeć na dziedzinę. Tutaj z dziedziny wykluczaliśmy tylko 1 trzecią, czyli to równanie posiada dwa rozwiązania, 3 czwarte oraz 2, bo żadnej z tych liczb nie wykluczaliśmy z dziedziny. Oczywiście tutaj dziedzinę możemy także zapisać w ten sposób, że to są liczby rzeczywiste z wyłączeniem 1 trzeciej. No i podpunkt ostatni, na początek dziedzina, czyli dokładnie w ten sam sposób, czyli 2x odjąć 3 musi być różne od 0, czyli 2x musi być różne od trójki. Obie strony podzielimy przez 2, czyli x musi być różne od 3 drugich. Następnie, żeby rozwiązać to równanie, ja obie strony pomnożę sobie przez 2x odjąć 3. Czyli po lewej stronie nam pozostanie sam licznik razy 2x plus 3, a po prawej 0 razy 2x odjąć 3 to po prostu 0. Tu również mamy iloczyn, czyli 3x odjąć 2 równa się 0 lub 2x plus 3 równa się 0. Zatem 3x równa się 2, no i obie strony podzielimy przez 3, czyli x to 2 trzecie, a tutaj przenosimy trójkę na prawą stronę, no i obie strony podzielimy przez 2, czyli x to minus 3 drugie. No i teraz sprawdzamy dziedzinę, czyli z dziedziny wykluczaliśmy tylko 3 drugie. Możemy to sobie w ten sposób zapisać, czyli 2 trzecie należą do dziedziny, minus 3 drugie również, czyli powiemy, że to równanie posiada dwa rozwiązania.